I'm just trying to be myself, not you. Stranger to stranger, you, but man, I can't do what strangers do. Just trying to be myself, not you. The hate you do won't stick like glue. Just trying to be myself, not
To wszystko zostaje tu z nami na dobre. Zalando.
Ma być roślinnie i koniecznie w dobrej cenie? To świetnie się składa, bo w Lidlu szeroka oferta dla wegan i wegetarian zawsze w Lidlowych cenach. Już od czwartku 1 plus 1 za złotówkę. Burger roślinny tylko 4,34 za sztukę przy zakupie dwóch. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Teraz dwa razy więcej netu, aż 24 giga za 25 zł.
Ale słodziak.
Masz telewizję cyfrowego Polsatu? Dokup abonament w Plusie. Teraz aż 24 giga za 25 zł miesięcznie. A do tego Samsung Galaxy A51 5G w supercenie. Smart Dom.
Serio? Wiem, że nie uwierzysz, ale musisz. To maksimum smaku i zero cukru.
Nie ściemniaj, drewniaku.
Przestań! Jestem prawdziwym chłopcem!
Pepsi Max. Maksimum smaku, zero cukru. Spróbuj i uwierz.
Znajdź swój styl. Wiesz, gdzie szukać. Bo masz wybór. Gotowe stylizacje albo własny look. Szybka dostawa. Nawet tu. I proste zwroty. Za darmo. Więc wyrażaj siebie, bo twój styl to twój wybór. Modivo.
Działamy dla tych, którzy pracują z domu. I tych, którzy są już w pracy. Dla tych z daleka i tych z bliska. Dla tych, co wcześnie wstają i tych, co późno chodzą spać. Dla tych z nie tak dalekiej przeszłości i tych z odległej galaktyki. Dla tych, co wiedzą, co lubią i dla tych, którzy nie mogą się zdecydować. Skądkolwiek wracasz, dokądkolwiek jedziesz, McDrive działa, abyś mógł bezpiecznie i ze smakiem zjeść to, co lubisz.
Nie możesz siedzieć przez hemoroidy? Proctoglyvenol łagodzi ból, redukuje stan zapalny i szybko uwalnia od hemoroidów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
O, Lay's Oven Baked? 50% mniej tłuszczu i doskonały smak. Powiedz tak, tak, tak. A teraz powiedz tak edycji limitowanej Lay's Oven Baked o smaku chili z limonką.